Dzień dobry kochani, siemanko. Czas na nowego vloga. Ja wiem, jak wyglądam, słuchajcie, ale wylazłam spod prysznica. Pod oczami mam jeszcze płatki te z Action, więc możecie zobaczyć, jak one wyglądają. Są duże, są fajne, ale dlaczego przyszłam na takim nieogarze? Ano dlatego, że jak widzicie, mam już łyżkę w ręce. Wyciągnęłam to, co wczoraj wyprodukowałam i zobaczymy, jak to będzie smakować ta owsianka, bo nie wiem w sumie, jak to nazwać. Nalałam jednak, wiecie co, za dużo tego mleka i się aż tak mocno nie wymieszało. No ale zobaczymy, jak będzie smakować. Bardzo zimne, bo do tej pory stało w lodówce. Za dużo tego mleka zdecydowanie. Ale zjadliwe jest. Nie jest słodkie. Trochę rzeczywiście brakuje mi tej nuty słodkości. Może trzeba było tego musu migdałowego więcej po prostu dać. Bo to, że to... Wybaczcie, bo to, że go tutaj dałam, to nie znaczy, że go czuć. Ale generalnie, gdyby nie fakt, że jest to strasznie zimne, to jest całkiem, całkiem. Zamówiłam i przyjdzie mi dzisiaj bezkaloryczny taki sos waniliowy, który będę chciała właśnie do czegoś takiego dodawać, ale też do porridge, dlatego że jutro rano na przykład, to znaczy dzisiaj wieczorem wezmę sobie, zamoczę płatki, zostawię na noc, w wodzie zamoczę, zostawię na noc i będę jutro rano robić sobie porridge z nadzieją, że wyjdzie taki, jaki bym chciała. No, także tak, słuchajcie, dzisiaj użyłam po raz drugi ten szampon Selsun Blue.
Zaraz lunie, wiecie co? Zaraz wrócę do tego szamponu. Jak wstałam rano, ogarnęłam Milana, nakarmiłam go i w ogóle, słuchajcie, wyszłam z nim. Jak wychodziłam, o chyba zaraz zaczyna padać, bo widzę, że sąsiedzi uciekają szybko. No, leje, ale jaja. W każdym bądź razie wyszłam z Milanem. Jak wychodziłam, było przepiękne słońce. Jak tylko doszliśmy do lasu, słuchajcie, lunęło. I przez całą drogę, jak szłam, to padało. Jak wróciliśmy, czy wyszliśmy z lasu, znowu przestało. Naprawdę złośliwość rzeczy martwych. No ale wracając do czego? O Jezus Maria, słuchajcie, ale mam sklerozę. Aha, do szamponu. Wracając do tego Selsun Blue. No powiem Wam, że użyłam go dzisiaj drugi raz i ja mam bardzo tutaj za uszami, nachodząco na szyję. To jest takie typowe miejsce, czy też na linii skalpu, tutaj na linii włosów. To są takie typowe miejsca, gdzie no łuszczycy, którzy mają łuszczycę na głowie, a praktycznie każdy, kto choruje na łuszczycę, mają też na głowie. To są właśnie takie typowe miejsca. I widzieliście w holu, że kupiłam ten taki krem z Bielendy, z tej serii Good Skin. Tu mam nawet opakowanie jeszcze leży. O! I ja go nie używam do twarzy, tylko używam go podobnie jak ten z serii Hydrolipidium, który swoją drogą przywiezie mi Oskar w poniedziałek, bo kupili mi na moją prośbę. I właśnie używam go po wykąpaniu, po umyciu głowy na te tutaj miejsca i powiem Wam, że owszem, sprawdza się równie dobrze póki co, bo to ja dopiero dzisiaj drugi raz użyłam. Póki co sprawdza się ok, chociaż mam wrażenie, że ten Hydrolipidium lepiej jeszcze działa. Dziwne to, bo generalnie są to kremy do twarzy, tak? A ja je używam w zupełnie innym celu, ale jeżeli pomaga i jeżeli się sprawdza, to dlaczego by nie, tak? I a propos tego, że przywiozą mi, słuchajcie, Asia wczoraj do mnie napisała, przez momencik rozmawiałyśmy przez telefon, się dzwoniłyśmy na sekundę. Asia do mnie napisała, że niebawem przyjeżdża, żebym oczywiście, wiecie, podała listę rzeczy, którą chciałabym, żeby mi zakupiła. Więc się śmiałam, pierwsze co było, to oczywiście moje płatki kosmetyczne z Biedry poproszę. <laughs> A nad resztą się muszę zastanowić. Na pewno o kilka rzeczy ją poproszę. Dobra, słuchajcie, ja idę zjeść. Jak zjem, to będę się malować.
Proszę, niech przestanie padać, bo to w ogóle znowu wygląda, jakby deszcz ze śniegiem padał. No na dzisiaj była zapowiedziana taka pogoda w kratkę. Jutro ma być lepiej. Czekajcie, bo ja tutaj w ogóle... Ach. No. Jutro ma być lepiej. No i a podobno w sobotę to już w ogóle ma z powrotem, mają dobijać temperatury do 20 stopni. Ja Wam powiem, że takie 20 stopni to jest dla mnie optymalna temperatura, najlepsza, bo nie jest ani za gorąco, ani za zimno, no po prostu tak w sam raz, miodzio. No, w każdym bądź razie dzisiaj muszę podskoczyć na pewno po moje likwidy do Czech. Naprawdę, słuchajcie, pada znowu śnieg z deszczem, czy deszcz ze śniegiem. I grad, ale jaja. No nic. I coś jeszcze miałam zrobić, ale zapomniałam znowu co. Także zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Słuchajcie, mam nadzieję, że aparat, bo ja widzę w podglądzie, że widać, natomiast patrzcie na auto tutaj. No i oczywiście widać, że sypie, żeby nie być gołosłowną, bo pomyślicie, że was ściemniam, ale naprawdę sypie śnieg. To jest jakaś masakra. Mam nadzieję, że przestanie zaraz, bo ja muszę naprawdę jechać do Czech. Wiecie co? Mam baterię na wyczerpaniu, ale nie to chciałam wam powiedzieć, tylko to, że ja już się ogarnęłam, zdążyłam jeszcze jakiś tam filmik stacjonarny nagrać i zaraz muszę wychodzić z Milanem, bo to jest już, słuchajcie, dawno jego godzina do wyjścia, bo mamy za 15 pierwszą. Znowu dzisiaj dzień mi się będzie dłużył, szybko <laughs> się kończył, nie dłużył. Mamy znowu przepiękną pogodę, śniegu już nie ma, świeci słońce, tym bardziej chciałabym skorzystać, szybko wyjść z Milanem. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że ja tu powoli, słuchajcie, zastanawiam się, czy naprawdę nie założę sobie tutaj karnisza i nie będę mieć firanek, <laughs> dlatego że do tej pory miałam po drugiej stronie, ja zaraz obrócę aparat i Wam pokażę. Po drugiej stronie na balkonie miałam jednego sąsiada, który jak wychodzi palić papierosy, to wiecznie patrzy się w tą stronę, a ja, że siedzę przy normalnym oknie bez żaluzji, no bo musicie mnie widzieć podczas nagrywania, tak znaczy nie musicie, ale no jak nagrywam i do Was mówię coś, to siedząc tutaj, to chciałabym, żebyście mnie widzieli. I bez firanek, co znaczy, że wiecie, ja siedzę przy oknie, dlatego mnie widać. I on zawsze patrzył się w tą stronę i w ogóle nie wiem, czy on się na mnie patrzy, ale tak mi się wydaje, bo zeszłym razem jak z żoną stali na balkonie, to potem mówiłam wam, na mnie się dziwnie patrzyli. Mówię, że oni sobie myślą, że ja jestem nienormalna, bo siedzę, gadam do kamery, a to widać, że to kamera. Tak, teraz od... Znowu stoi przy oknie, no.
Chciałabym Wam pokazać, ale nie mogę teraz obrócić aparatu, bo stoi sąsiad. O dobra, teraz mamy nowych sąsiadów, którzy wprowadzili się do mieszkania po siostrze od Matiasa, bo jak ona odeszła od męża, się rozwodzili, to po prostu wyprowadzili się oboje z tego mieszkania. No i jakby nie było, to oni też nie mają, słuchajcie, ci nowi sąsiedzi tam firanek. I dlatego jak ja tutaj siedzę, to widać, że ktoś stoi przy oknie, albo się patrzy, albo zagląda i w ogóle ja bym chciała Wam to pokazać, bo ten sąsiad tam stoi i się patrzy, ale no ciężko mi będzie Wam to pokazać. Po prostu czuję się obserwowana teraz, słuchajcie, z dwóch stron, także no. Zaraz Wam pokażę, czekajcie. Tu na górze jest ten balkon. Opla, fokusuję na mojego palca. Tu na górze jest ten balkon i tam właśnie ten pierwszy sąsiad, który mnie wiecznie obserwuje, mieszka. I tutaj, <laughs> tylko na sekundkę Wam pokażę, widzicie? Tam to okno. Chyba teraz go nie ma, czekajcie, muszę zobaczyć. No jak raz nie ma, schował się. Tam w tym oknie, tu o, też mam właśnie tych nowych sąsiadów, gdzie on, jej nigdy nie widzę przy oknie, ale on wiecznie podchodzi do tego okna. Jak ja nagrywałam przed chwilą stacjonarny filmik, to on co chwilę się patrzył. Ja nie wiem, wiecie, może tego nie widać, ale mi się wydaje, że oni widzą, <clears throat> co ja robię. I dla mnie to jest jakieś takie, wiecie, głupie, dziwne uczucie. Czuję się po prostu <laughs> obserwowana, jeszcze w paranoję tu wpadnę. No nic, słuchajcie, ja muszę iść podłączyć aparat, żeby się ładował. Za ten czas wyjdę z Milanem. No jak wrócę, no to będę się zbierać do tych Czech po ten mój liquid, czy po te moje liquidy, zanim znowu lunie, albo nie daj Boże, znowu spadnie śnieg. O, słuchajcie, weszłam właśnie do domu. Dziwi mnie, że nie było mnie mniej więcej koło 2 godzin i zanim wyszłam, wstawiłam pralkę i ona dalej chodzi, więc coś jest nie halo, bo na ten program normalnie to mi pranie, nie wiem, no może z godzinę 40 się pierze, a to już 2 godziny i słyszę, że jeszcze się pierze, nie wiem, o co chodzi. Byłam w Czechach, kupiłam mój liquid, sobie szybko tylko tutaj odłożę. O, wiruję teraz.
Wiecie co, ja mam wrażenie, że ja na wszystko ostatnio potrzebuję mnóstwo czasu, bo byłam jeszcze na drobnych zakupach. Chciałam, wiecie co, kupić ten kwak z Exquisite, który kupowałam ostatnio, bo tutaj, no dzisiaj go zużyję. Ale słuchajcie, byłam i w Penny nie było, i w Edece. W Edece były, ale smakowe, ja chcę naturalny. I w Lidlu też nie było, były smakowe, ale naturalnego nie. Więc koniec końców, tu są moje dzisiejsze zakupy, zaraz Wam powiem dlaczego, co i jak. Więc koniec końców, wiecie co, wzięłam taki 1000 gram opakowanie jogurtu greckiego z 2% tłuszczu, bo patrzyłam, tam były różne i ten miał jakby najlepsze, no, o, chyba widać, najlepiej stał, dlatego że w 100 gramach jest 6,1 gram białka, a cukru jest 5,5, czyli po prostu mniej. I to mi jak najbardziej odpowiada. Takie opakowanie ma 6-7 porcji. No, zobaczymy. Bułka na słodko z cynamonem. Ta, którą <laughs> od jakiegoś czasu wcinam, no relatywnie często, ale wiecie, to jest taka słodycz moja codzienna, tak? Znaczy, no nie codziennie, bo nie codziennie jem, ale no często. A propos słodyczy, kupiłam tutaj, słuchajcie, ala słodzik, z tym, że jest on bezkaloryczny. Florentina używa coś podobnego. Mniejsze było opakowanie, ale <laughs> było 3 razy droższe, więc stwierdziłam, dobra, biorę to najtańsze jakie jest. Sprawdzałam, napisane jest, że nie ma w tym cukru, także okej. Do mojego porridge będę potrzebować cynamon, a że nie miałam, to kupiłam opakowanie. Tutaj mamy serek wiejski, który całkiem możliwe, że dzisiaj na kolację sobie zjem z rzodkiewkami. 3 opakowania malin, ale to wiecie co, u mnie to schodzi jak woda. Dlatego, że ja nawet tak ojem maliny i tak samo borówki. Kolejne opakowanie wzięłam, bo wiecie, one były w promocji, dlatego tu jedno opakowanie euro 25, normalnie kosztują pomiędzy euro 99, a nawet 2,49, także wiecie, to nie jest nic taniego tak naprawdę. A te były za 3,99.
Także no, co prawda jeszcze z poprzedniego, z wczoraj mam, z poprzedniego dnia, ale no mówię, to jest dla mnie taka, wiecie, przekąska. Tutaj nasiona chia. Byłam święcie przekonana, że wczoraj kupiłam, ale wydaje się, że jednak nie, czy przynajmniej wychodzi na to, bo nie mogłam nigdzie znaleźć. I ostatnia rzecz, którą tutaj mam, to Wam też pokazywałam wczoraj, Genus Plus Protein Egg. Słuchajcie, normalnie niebo w gębie, 99 centów kosztuje. Owszem, no kalorie to ma, ja nie mówię, że nie, ale przynajmniej powiedzmy zdrowsze kalorie. Nie chcę fokusować. Nie wiem, na ile będziecie widzieć, ale to ma w 100 gramach, opakowanie ma 40, w 100 gramach ma 24 gramy białka, co prawda 51 gram węgli, ale z tego cukru jest powiedzmy tylko 4,2 gramy. Także, a smakuje rewelacyjnie, także tutaj kolejna, można powiedzieć, przekąska, wiecie, na wieczory jak siedzę, obrabiam filmiki czy coś innego robię, czymś innym się zajmuję. No i mówiłam Wam, że zamówiłam sos, całkiem duży, jest 400 ml, czy sos, no to jest strasznie wodniste, widzicie to? No ale nic, zamówiłam i to też, słuchajcie, nie ma w sobie kalorii. O. Syrop taki waniliowy, bo tu jest zresztą chyba nawet napisane, że on też do porridge się nadaje. Tak, the perfect topping for pancakes, porridge, yogurt, you name it. No i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Widziałam podobne rzeczy w Edece, więc po prostu jak będę chciała inny smak typowo czekoladowy, to sobie po prostu w Edece kupię tylko inną markę. No i zamówiłam sobie też, słuchajcie, z ciekawości, chociaż muszę przyznać, że 6 euro za opakowanie, ile tutaj jest? <laughs> 500 gram makaronu białkowego. No zobaczymy, z ciekawości, wiecie co? To ma w 100 gramach 337 kalorii, czyli mniej, słuchajcie, niż normalny makaron. Zaraz sprawdzę chociażby ten z Penny'ego. No, niewiele mniej, no bo 358 ma normalny, a ten ma 337. Tak. Za to ma w 100 gramach 17 gram białka, a zaledwie 1,8 grama cukru, a samych węgli 53 gramy. Tutaj natomiast w zwykłych, ale numer, słuchajcie, tutaj w zwykłych jest mniej cukru, bo zaledwie 1,6 grama, a 73 gramy węgli, czyli w tamtym jest więcej.
I białka jest 12 gram, no tutaj jest 17. Także, no nie wiem, zobaczymy, wiecie, z ciekawości po prostu zamówiłam. Jeść nie będzie wołać. Relatywnie szybko to na pewno zjem. Tym bardziej, że może jutro sobie zrobię makaron. Nie wiem, zobaczymy. Chyba się pranie zrobiło. W każdym razie uczę się, żeby nie było. Muszę podłączyć aparat, bo widzę, że już prawie wyczerpany jest. Pochować to wszystko. Wyjść z Milusińskim na spacer. Jak wrócę, to go nakarmię. Pójdę wywiesić kurtkę i do Was wrócę, bo będziemy robić obiad. Wiecie co? Odnoszę wrażenie, że czas pędzi strasznie, strasznie szybko. Ja właśnie zabrałam się za robienie jedzenia. Tu mam pokrojoną pierś z kurczaka, tutaj mam 3 duże pieczarki brązowe, a tutaj mam brokuł, pod spodem jest jeszcze troszeczkę kalafiora i marchewki. I to będzie praktycznie to obiad o kolacja, no ale to będzie mój obiad, bo mamy 17:20. Ja za pół godziny, 35 minut znowu będę wychodzić z Milanem na spacer. A ja dopiero się za obiad zabieram, czujecie? No dobrze, ja zjadłam od śniadania, co ja zjadłam? No tą bułkę z cynamonem. To to zjadłam. Czy coś jeszcze jadłam? Tak. Parę borówek i malin. I tyle. Także dzisiaj niespecjalnie było kiedy jeść. Ale to nic, bo później jeszcze i tak będę chciała sobie zrobić podobny deser jak wczoraj. Tyle tylko, że tym razem już czekolady nie będę rozpuszczać, a poleję sobie właśnie tym waniliowym syropem. Później Wam wszystko pokażę. I voilà, słuchajcie, 10 minut później jedzenie gotowe. Miodzio, zabieram się za jedzenie. Popatrzcie, akurat no, wrzuciłam do tej miseczki. No po prostu coś fantastycznego. Zobaczymy, czy dobrze przyprawiłam. Bo jak mówiłam, jak zjem, to będę lecieć na kolejny spacerek. Słuchajcie, mamy już wieczór. Dokładnie 20:40. Ja przed chwilą zrobiłam demakijaż i pielęgnację nałożyłam i wsmarowałam w skalp Moje wcierki. Jedną tą nawilżającą z Natural Me, czy Natural Me, czy jak tam zwał, i drugą tą z Jean & Lin. Zostało mi jeszcze tak naprawdę na jedno użycie i koniec. Wiecie co? Wyszłam z Milanem na ostatni spacer i naprawdę złośliwość rzeczy martwych. Ledwo wyszliśmy, zaczęło padać. Mi się już nie chciało wracać po parasolkę, miałam kaptur, więc tyle dobre. Zmokłam oczywiście, a w drodze powrotnej, jak już byliśmy tutaj przy ulicy, to przestało padać. Naprawdę fantastycznie. To samo rano miałam przecież. Coś z Miluniem. Miluś mi wymiotował dwa razy. Kicha, więc chyba jest przeziębiony, pomimo sweterku i tak dalej. No i teraz leży sobie na kocyku przy grzejniku na kanapie i sobie pochrapuje. Ja natomiast zrobiłam sobie już dawno, dawno, dawno znowu, to wygląda w ogóle, jakbym same owoce tu miała, no ale nie, zrobiłam ten sam deser, co w poprzednim vlogu. Z tym, że tym razem użyłam, po pierwsze wrzuciłam borówki, po drugie nie polałam tego czekoladą, za to użyłam tego sosu waniliowego. No i nie wiem, zobaczymy zaraz, jak to będzie smakować. W każdym razie cała taka miska, słuchajcie, ma 236 kalorii. To nie jest dużo. To jest 150 gram kwaku, 100 gram proteinowego puddingu. Nie pamiętam, ile malin. 50 chyba 2 gramy. I nie, 62 są borówki, 10 gram tego sosu i ileś tam tych malin, nie pamiętam ile. To nie jest dużo, a wierzcie mi, że to potrafi zapchać i to tak całkiem porządnie. No. Białka tutaj też trochę jest, najmniej tutaj jest tłuszczu, trochę węgli, ale oczywiście miodzio, naprawdę miodzio. Kurczę, zaraz muszę jeszcze pamiętać o tym, żeby zalać sobie płatki owsiane na jutro na porridge. I tak. I to będzie tyle dzisiaj. Idę zaraz, zabiorę się za jedzenie, za obrabianie filmiku i będę szła do łóżka spać. Także z Wami się będę żegnać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!